No, jesteśmy na Gubałówce, ruszamy w tamtą stronę. Mam nadzieję, że tam się złapiemy i dojdziemy. No, tu są różne parkingi i koniec jest tutaj jazdy. Można dojechać do Gubałówki, jeszcze kawałek jest przed nami. No i teraz idziemy prosto przed siebie. O, tam właśnie. Szerokim, ale nie ma tu chodnika żadnego. To jest wszystko tak na żywioł puszczone, widzę. Chyba że jest pod nami jakiś chodnik, nie wiadomo. W każdym razie tam jest Gubałówki szczyt i ten odbiornik, nadajnik, czy jak go tam zwał. No, dotarliśmy na szczyt Gubałówki, tak? Piotruś będzie filmował teraz. Uwaga, pyk! O, taki widok tutaj jest, piękny. Tu jest szczyt kolejki, tutaj, a my idziemy tam zobaczyć sobie Tatry. Matki Bożej Różańcowej, kaplica na Gubałówce, 11:30 msza święta.
Bo nikt nie widział.
No, szczyt Gubałówki to po prostu, nie wiem jak to ująć, jeden wielki grajdołek, wszystko tutaj jest, szwarc, mydło i powidło, budy blaszane, ptaszki drewniane, granie na orzeźwienie. Jeszcze jakby piętrowo mogli to robić, to pewnie też by piętrowo to zrobili. Kulik, wszystko. Jest mnóstwo różnych rzeczy i widoki oczywiście, a my coraz bliżej centrum.
Ijo, ijo.
Ja mówiłem, że jest tu wszystko, więc i syn dla siebie coś znalazł, prywatny autobus tutaj. Tak, pojeździłem, ijo, ijo. Tak, drugi samochód.